Obiecacie, że wytrzymacie do końca?
Tak.
Karol, obiecujesz? Dobra, zaczynamy. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jesteśmy dzisiaj w męskim gronie rodziny Gugałów. <laughs> Jest Nikoś, siema, <laughs> siemanko, jest Karol.
Dzień dobry. Cześć.
<laughs> Cześć. I słuchajcie, będziemy próbowali dzisiaj e, mięsa rekina. Przywiozłem to e, wczoraj z Islandii i chłopcy bardzo nalegali na to, żeby, żeby koniecznie tego rekina kupić. Jak rozmawiałem z żonką, to nawet ich nie ciekawiło, czy tata żyje, czy nie żyje, czy yy, kiedy wraca, co robi, tylko czy tata kupił nam rekina, bo musimy koniecznie zjeść rekina. Ja jak byłem w ich wieku, to mnie też kręciły takie rzeczy, więc kupiliśmy sobie re, mięso z rekina, mięso fermentowane, które po islandzku nazywa się HAKARL. I tutaj pozwolę sobie przeczytać pokrótce kilka informacji na temat tego, co to jest i o co w tym w ogóle wszystkim chodzi. Tak w skrócie mówiąc na szybko, to jest coś na zasadzie szwedzkich śledzi kiszonych surströmming albo naszych specjałów typu ogórek kiszony. Co my jeszcze takiego mamy śmierdzącego? Przychodzi wam coś do głowy? Jakaś taka potrawa śmierdząca polska? Kapusta kiszona? Co jeszcze może być?
Nie wiem, na pewno coś w puszce.
Biopsejki?
Brukselki? <laughs> No, takie mdłe są. A tobie?
Nie wiem.
Nie przychodzi nic do głowy. Wie...
Brokuły.
Brokuły.
Brokuły nie śmierdzą.
Ja myślę, że brokuły przy tym to będzie pikuś. Ale przeczytam wam, chłopaki, pokrótce, o co w tym wszystkim chodzi. HAKARL, tradycyjna potrawa islandzka przygotowana z fermentowanego mięsa rekina polarnego, e, nazywanego w Islandii właśnie HAKARL. E, geneza. Ale to dużo informacji nie ma, więc e, szybciutko. Słuchacie? Słuchacie. Nie będziecie się bali, obiecujecie, tak? Czy nie? Czekają od samego rana, kiedy będzie jedzony rekin. Świeże mięso rekinów polarnych nie może być bezpośrednio spożywane ze względu na obecność dużej ilości tlenku trimetyloaminy, której metabolit trietyloamina jest używany, uważany za odpowiedzialny za zatrucia tym mięsem opisywane u ludzi i psów. W potocznej opinii <clears throat> toksyczność Przypisuje się rzekomemu brakowi nerek i odkładaniu w mięsie amoniaku i podobnych substancji. W rzeczywistości e, u prawie wszystkich ryb chrząstno-szkieletowych płyny ustrojowe zawierają duże ilości mocznika, większe niż tolerowane przez inne kręgowce, co jest związane z osmoregulacją. Dzieje się tak między innymi ze względu na udział nerek w wytwarzaniu mocznika z moczu i wprowadzaniu go z powrotem do krwi w procesie fermentacyjnym. Amoniak uwalnia się, a mięso staje się jadalne i przybiera konsystencję galaretowatą. Mówi wam to coś? Coś zrozumieliście?
Czyli, że będzie trzęsło się jak galareta.
<laughs> No, mniej więcej. Mniej więcej. Teraz jeszcze o procesie przygotowania wam przeczytam. Tradycyjnie przygotowywane danie wymaga czynności przygotowawczych, usunięcia głowy, wnętrzności i niejadalnych części. Mięso jest dokładnie płukane, a potem umieszczane w piaskowym lub żwirowym dole, obecnie często w plastikowych pudłach, przyciskane dużymi, ciężkimi kamieniami i pozostawiane na sześć do siedmiu tygodni latem. Wyobraź sobie, surowe mięso sześć siedem tygodni w lato, a na dwa trzy miesiące zimą. Zbędne płyny w tym czasie odciekają wraz z zawartym w nich często ołowiem i następuje powolna fermentacja. Dojrzewanie potrawy sygnalizuje pojawiający się zapach amoniaku. Po wyjęciu mięsa z dołów rozwiesza się je w specjalnych drewnianych budynkach, szopach, celem przesuszenia. Zależnie od pogody suchej lub wilgotnej mięso suszy się przez dwa do czterech miesięcy. Szopy chronią produkt nie tylko przed wilgocią, ale także przed bezpośrednim oddziaływaniem promieni słonecznych. Przed podaniem mięso dzieli się na małe porcje, na przykład kostki, i podaje często w towarzystwie miejscowego alkoholu.
Albo na małe paski.
Albo na małe paski, tak uważasz? Okej. Okay. Słuchajcie, więc tak, ma, będziemy to otwierali. Mamy wodę do popicia i mamy chlebek do zagryzki, który zaraz chłopaki zjedzą. Mm, więc zaczynamy odpakowywać. Ja to przewoziłem e, w samolocie i było zapakowane w trzy albo cztery torebki foliowe, żeby broń Boże gdzieś ten... Ojejku, już czuję, że zapach się nie wydostał. W ogóle, w ogóle kupiłem tego dwie puszki, że jak komuś posmakuje, to będzie okazja to skosztować jeszcze raz.
Ja też. Jakim?
Rekin. Jest narysowany rekin. Jest narysowany rekin, tak, HAKARL. Powąchaj, czujesz? Pachnie?
Teraz ty wąchaj. Czuć coś?
Dla mnie pachnie jak makrela.
Makrela. O, widzisz. Ty nie udawaj, Karol. Jak wam nie będzie smakowało, to wypluwajcie na talerz, dobra? Nigdzie pod stół. Żebyście pamiętali o tym. Eee, Okej. Więc zaczniemy. Jedną puszkę sobie zostawimy na później albo dla innych nieoczekiwanych gości. Otwieramy rekina.
Pewnie będzie bardziej śmierdzieć.
Pewnie na pewno. Już mi się powoli ręce trzęsą. Faktycznie może trochę jak makrela. Chcesz powąchać, Karol? Pachnie? W ogóle nie pachnie.
Gorzej już pachnie.
Gorzej niż pachnie? O, fu.
Jak zgniłe mięso.
No tak troszeczkę dziwnie pachnie, nie? Ale w, wygląda nieźle. Nakładamy sobie po kosteczce. Dla Karola.
Mm.
Dla Nikosia. Poczekaj. Kto zaczyna pierwszy? Gramy w papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy zaczyna?
Tak.
Papier, kamień, nożyce. Remis. Papier, kamień, nożyce. Remis. Papier, kamień, nożyce. Ty, wy, ty papier wyciągnąłeś, to zaczynasz, tak?
Tak.
Teraz my. Kto drugi? Papier, kamień, nożyce.
Ja jem.
Poczekaj. Papier, kamień, nożyce. Ja drugi, Nikoś trzeci. Dobra, Karol. Ty zaczynasz. Kosteczkę. Łykaj całą. I gryź dobrze.
Pikantne.
Czujesz rekina? Takiego, co pływał w oceanie?
Pikantne.
Parzy w język? Mhm. To teraz ja? Ja wygrałem?
Tak.
I co, mówisz, że takie sobie? I nie zjesz tej kostki? Może jeszcze na drugi raz spróbujesz. Dobra, to teraz tata. Mhm.
Dobra.
Hmm.
Pikantne?
Ojejku. Ale dziwny smak. Na pewno jest bardziej zjadliwe niż e, surströmming, ale jest mega specyficzny. Takim, jak, jak się to gryzie, to jakby się gazy do nosa uwalniały. Ale ja zjadłem, ale zjeść tego całą puszkę, ale podeszwa od buta. I to nie jest wcale takie tanie. To teraz ty.
Teraz ja. O.
Łzy ci jeszcze nie lecą. Puknąłeś? Tak szybko? I jak?
Troszeczkę się pomyliłem.
<laughs> Troszeczkę łzy ci idą. I nie potrzebujesz po, popicia ani zagryzienia? O, Karol teraz nakłada dla siebie. Patrz, my z Nikosiem zjedliśmy. Zobaczymy, czy za drugim razem Karolowi się uda. I do tego chlebek. <laughs>
Kana- kanapkę sobie zrób.
Śmiało. <laughs> Chleb, rekin i popił wszystko. Jak? Dobre? Niesamowite. <laughs> Powiem wam, że w rankingu rzeczy, które e, najgorzej smakują, no to jest na drugim miejscu, zaraz po kiszonych śledziach. Aczkolwiek jest do zjedzenia. Druga porcja poszła. Nie, no wy jesteście hardkorami, <laughs> chłopaki. I ty nawet nie zagryzłeś chlebem.
Tym razem gorszy. Gorszy.
Gorsze było <laughs> za drugim. Le, to teraz ja próbuję drugą porcję. Co, poleciało? Ulało ci się? Ale to zwymiotowałeś, czy nie? Ulało ci się, bo... Dobra, zaraz do prania damy bluzkę, tak? No i co, zjadłeś wszystko, Karol? Gdzie uciekasz? A, wytrzeć brzuszek poszedł. A jaki kulturalny chłopak. No to teraz ja trzecią porcję. O ludzie.
Drugą.
Drugą, przepraszam. Fu, co za zapach.
Pokaż. Łapaj.
A te?
Rzeczywiście.
A te mięso? Tata, co to jest?
To też jest mięsko rekina, tylko ma inny kolorek.
Jak?
Ja,
Smakuje tak samo?
ja teraz zabiorę trzecią porcję.
Widzę, że was to zaintrygowało. Nie, nie jest takie odpychające. Nie? Da się zjeść.
No, jeżeli szybko połkniesz, to posmakuje.
Jeżeli szybko łykniesz, to posmakuje <laughs> bez gryzienia. Ale tak jak zagryzie się chlebkiem i, i zbyt tego długo w buzi się nie trzyma. Hmm. Na pewno nie jest to rzecz taka, żeby się najeść, zjeść tego dwa pudełka, ale jako ta jakaś taka przegryzka, ciekawostka, no to spoko. Coś, ale to śmierdzi, aż wykręca nos na drugą stronę, nie? Powąchaj. Pachnie? Karol zemdlał z wrażenia. Dobra, ja już więcej nie jem.
Ja czwartą porcję.
Karol, żyjesz? Nie, no da się. Da się to zjeść jako taka przegryzka, przekąska, może faktycznie do jakiegoś mocnego alkoholu. Tak dla spróbowania po prostu czegoś nowego. No to jest okej. A jak wasze wrażenia? Mogę was poprosić o opinię? Jak myślałeś? Co myślałeś o takim mięsie rekina? Jak ono będzie smakowało? Czy jest lepsze niż ci się wydawało, czy gorsze? Bo to jest taki fermentowany rekin. To nie jest mięso takie z rekina, jak kupuje się dorsza w sklepie. No tylko taki troszeczkę, mm, troszeczkę przerobiony. To myślałeś, że będzie lepiej smakowało, czy gorzej?
Myślałem, że będzie miękkie, nie, nie będzie się rozrywało.
A to taka kosteczka twarda. A w smaku?
Do, dobre, tylko później przychodzi do, do nosa i podeszwą śmierdzi.
Myślałem... Karol, a ciebie mogę poprosić o opinię? Myślałeś, że będzie smaczniejszy rekin?
Myślałem, że nie będzie pikantny.
A on jest taki pikantny troszeczkę. Ale co, da się zjeść? Zjadłeś dwa kawałki. To chyba nie jest...
Jem trzeciego.
To chyba nie jest tak najgorzej. O, na chlebek.
Chlebka już nie ma.
Ojejku, podziwiam was, chłopcy. <laughs> To co, jeszcze? Jeszcze może, słuchajcie, to tak nie za dużo, żeby nas na noc brzuchy nie rozbolały, nie? Jeszcze tam po dwa kawałeczki, a zostawimy to dla mamusi, jak wróci. Posadzimy ją przed, y, y, przy stole przed tym i wtedy jej rozpakujemy, zobaczymy, czy ona zje i co powie. Nie? Zrobimy mamie taką niespodziankę wieczorem, jak wróci?
Dla mnie ostatnia porcja piąta.
O matko. Widać, że to chłopaki z Mazur. Poradzą sobie w każdych warunkach. A ja osobiście tak. Fu. Dziwny taki zapach, aż naprawdę wykręca nozdrza na drugą stronę, taki amoniakowy. W smaku nie jest...
Przez gardło nie przechodzi.
Tak, ale najgorszy jest zapach, bo sam smak to jeszcze spoko, ale ten zapach jest specyficzny. Ale jak się to em, zagryzie jakimś chlebkiem, popije, tak jak pewnie tam w tych instrukcjach obsługi do jakiegoś kieliszeczka, czegoś mocniejszego, jako taki...
Ja już nie chcę.
Nie, no ja też już nie, kończymy na dzisiaj.
Ja ostatnią jeszcze.
Tata,
To Nikoś jeszcze ostatnio. O, widzicie, na przykład Nikoś już tam chyba szóstą kosteczkę. Słucham, co się stało?
mogę powiedzieć na komputerze.
W tygodniu nie ma grania.
Mm. Nie ma grania w tygodniu?
Tak.
No to za chwilę się zastanowimy, co z tym zrobić.
Mi się wydaje, czy ten rekin jest tak pocięty?
No, pocięty w kostkę jest mięsko.
W, ko w kostkę, ale jeszcze tutaj ma takie krew.
Ma takie włókna. Włókna takie mięśniowe. Także tak, myślałem, że będzie gorzej, że tutaj się powymiotujemy z chłopakami. Na pewno jest to smaczniejsze, jeśli można tak mówić, że jest smaczniejsze.
Ten inny kolor jest taki twardy i nie rozpływa się w ustach.
Nie rozpływa się. Na pewno nie jest to tak złe jak szwedzkie śledzie kiszone. Da się zjeść, da się przegryźć, ale są w życiu i na tym świecie dużo smaczniejsze i lepsze rzeczy. Także tak, konsumpcja, testy zakończone. Dziękujemy, do zobaczenia.
Tak.
Pa. Dzięki, pa. Dzięki. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia, cześć.